Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Kamilu. Odpowiadam na Pana pytanie. Programista B2B lepiej by pozostał przy IP-Box, czy zmienił na Ryczałt? Albo jeśli jeszcze nie ma IP-Box, to czy warto by w to wchodził, czy Ryczałt? Ja sobie pozwolę podzielić to pytanie na dwie części, tak żeby było klarowniej. Mam nadzieję, że to Panu odpowiada. Także programista B2B lepiej by pozostał przy IP-Box, czy zmienił na Ryczałt? Programista B2B lepiej by pozostał przy IP-Box, czy zmienił na Ryczałt? Pozostanie przy IP-Box. Czy też zmiana na Ryczałt? No finalnie jednak lepiej tutaj się pokazuje pozostanie przy IP-Box, chociaż tutaj karty no troszeczkę przewrotne są. Ale jeżeli chodzi o, po kolei, o IP-Box, pozostanie przy IP-Box. Co jest na tak czwórka buław? No tutaj zdecydowanie jest taka większa stabilność, tak? Człowiek staje tak równo na dwie nogi, bezpiecznie, pewnie. Tutaj jest karta domu, rodziny, stabilności, stabilizacji, takich fundamentów, konkretnych podstaw, tak? Tutaj jest stabilizacja. Co jest na nie? As buław. No na nie są zmiany, tak? Czyli już tutaj karty radzą, żeby póki co nie zmieniać. Zmiany nie będą dobre. No as buław właśnie mówi o zmianach, intensyfikacji działań, o takich szybkich wydarzeniach, natomiast w negatywie mówi o tym, że nie warto zmieniać nic. Że nie warto zmieniać nic w tym zakresie na chwilę obecną. No i karta Rada Drzewko Życia. No drzewko życia to jest karta stop, blokada. Ona się pokazuje wtedy, kiedy mają się wydarzyć takie sytuacje, o których nie wiemy i nie możemy wiedzieć. Natomiast te sytuacje, które będą miały miejsce, będą wpływały na dalsze losy, na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze decyzje, tak? Natomiast no nie mogę drążyć, co to będą za wydarzenia, natomiast mogę sobie zerknąć jakby i to zrobiłam, tak? Co gdzieś tam dalej będzie, czy to będzie finalnie korzystne, czy nie. No i cóż, mamy dziewiątkę mieczy, zakończenie jakiegoś etapu. Zakończenie pewnego etapu, tak? Po tych wydarzeniach, o których jakby nie znamy. Ale finalnie mamy dalej dziewiątka denarów i trójka denarów. I to są bardzo, bardzo dobre karty. Dziewiątka denarów mówi o sukcesie, o zwycięstwie, o dojrzałości emocjonalnej, o dostatku, o dobrobycie, o dużych pieniądzach, To jest taka karta, gdzie niczego nam nie brakuje. Wszystko, czego potrzebujemy, mamy, tak? Także tutaj rzeczywiście są duże korzyści na tle zawodowo-finansowym, zwłaszcza finansowym właśnie, tak, to jest taki dostatek. No a trójka denarów mówi o rozwoju, o współpracy, o takim ciągłym rozwoju, o pragnieniu nauki, tak, o pragnieniu gdzieś tam podnoszenia swoich kwalifikacji. Także te dwie karty razem są rewelacyjne, ponieważ to jest sukces, podnoszenie kwalifikacji, duże pieniądze, także według karty zdecydowanie pozostanie przy IP Box. Jeżeli natomiast chodzi o zmianę na ryczałt, to tutaj nie mam dobrych kart. Co jest na tak? Karta piątki mieczy, czy to jest kłamstwo? Niestety, ale no, to jest, bardzo nie lubię tej karty, zawsze to jest taki sygnał dla mnie ostrzegawczy, tak, taki alarmowy, bo tutaj albo ktoś będzie chciał oszukać, tak, albo człowiek po prostu poczuje się oszukany, no karta kłamstwa, nie warto. Co jest na nie? Trójka mieczy, rozczarowanie, czyli no cóż, tutaj również się rysuje rozczarowanie. No i karta rada to jest rycerz kielichów, czyli będzie można powrócić do zmiany na ryczałt, tak, do tego pomysłu, ale za jakiś czas. Na chwilę obecną to nie jest korzystne, tak? Tak samo jak tutaj było w kartach, że nie są korzystne zmiany, tak samo i tutaj. Powrócić będzie można za jakiś czas. Na chwilę obecną nie jest korzystne. No i dalej cóż mamy? Król denarów, piątka denarów i karta diabła. Król denarów, super karta, tak? Mówi o człowieku, który ma pieniądze, jakąś tam władzę, który jest stabilny, stateczny, tak? Natomiast już za chwilę piątka denarów i karta diabła, czyli braki, szeroko pojęta bieda, braki, nie wiem, czy to energii, czy jakieś zniechęcenie, braki energetyczne, braki chęci, braki sił być może, tak, czy też właśnie braki po prostu pieniędzy i karta diabła, czyli różne takie ryzykowne zachowania, zadiablenia, różne nałogi, toksyczne relacje, toksyczne sytuacje, no i generalnie no, nie wygląda to dobrze. Także finalnie lepiej by pozostał programista B2B przy IP Box. Na chwilę obecną zdecydowanie. I zaraz zobaczymy jeszcze drugą część. Programista B2B. Jeżeli nie ma IP Box, czy warto by w to wchodził, czy ryczałt? Czyli jeżeli programista B2B nie ma jeszcze IP Box, to czy warto by wchodził w IP Box, czy wybrał ryczałt? Co jest korzystniejsze dla programisty B2B, który jeszcze nie ma IP Box? Czy IP Box będzie korzystniejszy, czy ryczałt? Dobrze. Czy IP Box? Czy ryczałt?
Oj, tutaj karty przewrotnie odpowiadają nawet bardzo. Dobrze, już zbyt wiele tych kart też nie będę rozkładać. Generalnie wychodzi tutaj jednak lepiej IP-Box. Chociaż karty naprawdę szły łeb w łeb, jakby te dwie opcje dla osoby programisty nieposiadającego jeszcze IP-Boxa. No, musiałam dużo dołożyć, ale finalnie rzeczywiście mogę stwierdzić, że IP-Box będzie korzystniejszy. Co jest na tak? Karta Króla Mieczy. Król Mieczy mówi o tym, że należy podążać za rozsądkiem, tak? Należy działać rozsądnie, logicznie, podejmować decyzje poparte rozumem, logiką, tak? A nie impulsami. Należy również dokształcać się w pewnych kierunkach, tak? Tutaj jest jakby zalecana nauka i takie zdroworozsądkowe myślenie, tak? Co jest na nie karta Wisielca? No w pozycji właściwej karta Wisielca mówi o zmianie perspektywy, tak? Że zmieniamy perspektywę, że mamy łatwość do tego, tak? Natomiast w negatywie, no ta karta mówi o tym, że no niestety, ale należałoby zmienić perspektywę jakby patrzenia na IP Boxa, a gdzieś tam jest w nas taka ciężkość, tak, brak elastyczności. No ale karta rady to jest paź buław i paź buław jest bardzo dobrą kartą, taką ognistą szansą, tak, która się pali w dłonie. Czyli rzeczywiście to jest wielka szansa na zwycięstwo, na sukces, tak. To jest jak najbardziej pozytywna i optymistyczna karta. Tutaj sobie dołożyłam jeszcze dosyć sporo kart, tak, także tutaj troszeczkę sinusoida może się tutaj nie bardzo widać, pojawić się taka sinusoida, że raz będzie lepiej, raz gorzej, raz lepiej, raz gorzej, no ale finalnie wyszła karta szóstki denarów, czyli wspaniała karta, zwłaszcza w sprawach zawodowo-finansowych i pokrewnych, tak, zwłaszcza w sprawach finansowych. Ona mówi o dofinansowaniach, o dotacjach, o wszelkich takich, no, pieniądzach po prostu dodatkowych, tak, ale również mówi o szansach, które są po prostu na wyciągnięcie ręki, tylko wystarczy po nie sięgnąć. To jest bardzo fajna, pozytywna karta, ona mówi też o dawaniu i braniu, tak, o tym, o takiej harmonii. Także jak najbardziej jednak IP Box. Zaś jeżeli chodzi o ryczałt, co jest na tak dziewiątka kielichów? No to jest karta maska, tak, tutaj coś może jakby się pod tym kryć, niestety.
To niby jest dobra karta o dostatku i tak dalej, no ale jednak dla mnie to jest karta maska, czyli coś tutaj jest jeszcze niejasnego, niejawnego, coś może wyjść na jaw jakby no niezbyt korzystnego. Według kart, co jest na nie, rycerz buław. Rycerz buław mówi o takim chaotycznym działaniu, o szybkich zmianach, intensyfikacji działań, o takich emocjonalnych, bardzo ognistych sytuacjach, o podejmowaniu decyzji w przypływie po prostu impulsu, tak? No i to jest w negatywie, to będzie bardzo przeszkadzało, nie należy tak robić. Karta rady to jest Królowa Kielichów, czyli gdzieś tam należy słuchać w tej kwestii kobiety bliskiej sercu, jeżeli takaż jest i podpowiada, tak? Coś tam chce radzić. To może być partnerka, może być matka, może być jakaś przyjaciółka, siostra, no kobieta bliska sercu, ale taka, która jest mądra, natomiast również ma dobre intencje, tak? Ta kobieta rzeczywiście będzie dobrze podpowiadała i tutaj również, no, troszeczkę taka, no, sinusoida, tak? No, ale gdzieś tam są szanse, stabilizacja, później mamy kartę wieży, kartę kochanków, czyli wybory, tutaj znowu, no ale finalnie tutaj mi wyszła karta śmierci, czyli karta transformacji, zmiany, tak? Generalnie karty tutaj są bardzo przewrotne, natomiast jeżeli miałabym tutaj porównać, to zdecydowanie według kart, jeżeli programista B2B jeszcze nie ma IP-Box, to warto by w to wchodził. To wygląda dużo, dużo korzystniej. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów, dziękuję za zaufanie. Do zobaczenia, do usłyszenia.